Zanim paczki rozpakuję, dzisiaj z rana obowiązki niestety. Mamusia musiała sobie pojechać na badania, a że mamusia jedzie na badania, no to synuś jest zobowiązany, żeby ją na te badania dostarczyć. No i skoro świt jestem, i tak naprawdę mi tręże trochę czas. I może byśmy jakieś Q&A zrobili. Tak więc pod tym filmem, gdzie zaraz będziemy rozpakowywać paczki, to zadawajcie może pytania w komentarzach oczywiście. A następny raz, jak mi się trafi takie posiedzenie Rady Najwyższej, bez możliwości robienia czegokolwiek innego, to byśmy zrobili Q&A, bo może jakieś pytania się pojawiły. Oczywiście najbardziej nurtujące pytania to czekajcie już do tego 1 września, bo widzieliście, że film jest gotowy. Inne tematy chętnie odpowiem. Zapraszam do dodawania. Takie coś jest niezbędnie potrzebne, bo ostatnio na wyjeździe okazuje się, że zabrakło mi baterii. Tylko w Sony Center dobrą cenę jestem w stanie sobie wynegocjować. Dzisiaj się udało nabyć to, co od was w rekomendacjach było, czyli zero, bez kalorii, tak jak jest napisane, z białą zakrętką. A że jeszcze chcę trochę gardło pooszczędzać, to taka herbata. Kurde, no ta jest w miarę. Pewno zimna byłaby lepsza. Brzoskwiniowa. Brzoskwiniowa spoko, naprawdę. Bezcukrowo. I na gardło, ok, bo ciepła. Można to pić ciepłe. Green Tea Lemon. Zobaczymy jak to. Bo ten kolor mnie trochę niepokoi. No nie jest aż taka dobra, ale jest akceptowalna. Myślę, że schłodzona też by była lepsza. Zazwyczaj te napoje są schłodzone lepsze. Ale przetestowane. Dzięki za cynę. Trochę mi teraz dodatkowych dojdzie lightowych, które mnie otrują na pewno. Dostanę raka mózgu i umrę. Ale nie przejmujcie się tym. No, spożytkowałem ten temat na zakup łososia. Planowałem tuńczyka, albo tuńczyka jak to woli, bo jest ten temat do zorganizowania i już w kolejnym odcinku Gotuj z szafą. Bo jestem bardzo ciekawy, jak będzie smakowała ta zupa Bergensnok, czy jak to się tam czyta. To jeszcze badałem ostatnimi czasy. Dostałem to od Patrycji, od Michała z Norwegii. Fantastyczne to było. Dopadło mnie gastro straszliwe. Nie wiem, z czego to jest. Pisaliście mi z jakiegoś bawoła, czy z jakiegoś osła, czy z czegoś tam. Ale w pyteczkę. Bardzo, bardzo, bardzo fajne, bardzo dobry smak. Myślę, że to by było też fajny smak do różnego rodzaju potraw, gdzie używamy szynki parmeńskiej. Dziękuję Wam za to. No i pora się wziąć za to szaleństwo. Pierwszą partię odebrałem w momencie, kiedy wyjeżdżałem na krótki wyjazd, a drugą dzień przed wyjazdem, a drugą część dzień po powrocie. Tak więc No powiem szczerze, że jest to coś nieprawdopodobnego. Nie mogłem już tego pomieścić w swoim pokoju. Musiałem to tutaj sobie w salonie przygotować. Jestem trochę zablokowany, <laughs> jeśli chodzi o działania. Myślę, że wszystkiego dzisiaj nie zrobimy, bo to by trwało 3 godziny, ale będziemy lecieć z tymi paczkami, bo trzeba, no kurczę, dostałem od was takie fajne rzeczy i trzeba je rozpakować. Jestem... No i dobra, bierzemy się. Mam nadzieję, że światło będzie dobre. Pierwszą rzecz dostaję od Krystiana z Gorzowa Wielkopolskiego. Nie wiem, co to jest. Krystian, słuchaj, zakleiłeś mi tym kwitkiem całą tą paczkę, a mam podejrzenia dość mocne, że to jest jakaś racja żywnościowa wojskowa. Poprawcie mnie w komentarzu, jeżeli się mylę. Jest ona zapieczętowana, także jej nie będę odpakowywał, bo nakleiłeś po prostu na to bezpośrednio rzecz. I nie chciałbym, żeby to teraz musiało być do natychmiastowego spożycia. Tak więc biorę to, bardzo Ci dziękuję i robimy następnym razem Przeżyj z YouTube'em. I myślę, że to wejdzie do gry, bo jest to dość duża paczka. Tak więc Krystian, dzięki wielkie i mam nadzieję, że to jest to, o czym myślę. Odkładam sobie to tutaj na bok i to będziemy sobie jedli. Kolejna opcja, trochę weźmiemy kartek, trochę weźmiemy paczek, tak żeby była różnorodność. Jest karteczka, jest Filip z Warszawy, który pisze do mnie jak zwykle ciepłe słowa i cały czas mnie zachęcacie do założenia tego Patronite. Nie wiem, jakoś jeszcze do tego nie dojrzałem. Może faktycznie kiedyś założę na właśnie takie, tak jak wam kiedyś mówiłem, na takie głupkowate wyjazdy typu chcemy zapytać brodatego czy wąsatego Meksykanina, czy pikantny pomaga na gardło, to wsiadamy w samolot, lecimy do Meksyku rozpytać wąsatego Meksykanina. Chodzą mi po głowie takie petarda projekty, których sam nie udźwignę finansowo. Dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam. Ogólnie jeśli chodzi o kartki z wakacji, to żeście mnie rozpieścili dość mocno i obawiam się, że moje pancer drzwi już ten temat mogą nie udźwignąć. Tym bardziej, że mi się magnesy już kończą. No będziemy te wszystkie kartki przeglądać. Nie wiem, na ile to jest czasu. Bardzo wam dziękuję. Jestem po prostu w ciężkim szoku. Jeszcze tutaj są kolejne kartki, tu są kolejne kartki, tu są kolejne kartki. Weźmy teraz coś, co jest tutaj. Ostrożnie, jest ostrożnie, to otwieram. Od Marcina dostaję. Lublin. Coś chyba ostrożnie nie zadziałało. Coś się potłukło w środku. Pachnie, ale niestety jest całe wilgotne. Muszę to dziś zrobić nad zlewem. Marcin, dziękuję Ci bardzo, ale jak widzicie, jeżeli jest coś szklanego i włożycie w taką kopertę, to nie ma to racji bytu. Nie przetrwa to. I już coś się tutaj zepsuło. Spróbujemy to potem jakoś w skafandrze kosmonauty zrobić. Kolejna paczka jest. Tylko że nie wiem, jak ktoś tu się... Rajek? Rojek? Nie wiem, nie wiem. Z UK coś przyszło, otwieramy.
Radek, bardzo miły list, to już jego kolejna przesyłka. Dostałem od niego takie, a mianowicie rzeczy. Hair of the Dog. Słuchajcie, nie każdy wie, co to znaczy Hair of the Dog, ale to tak naprawdę jest kacyk. Jak ktoś ma kaca, to się nazywa Hair of the Dog. I to są właśnie remedium na to, jakby była gruba impreza z widzami, żeby potem następnego dnia się poczuć dobrze. Dziękuję, idą do mojej apteczki. Kolejną opcją jest Breath Analyzer, czyli mamy tutaj alkomat. Ostatnio w ogóle pojawiło się, że piłem browar i prowadziłem samochód. Absolutnie taka sytuacja w moim przypadku nie ma miejsca, bo jestem absolutnym przeciwnikiem czegoś takiego. Jeżeli piję piwo, to na przykład piję o godzinie 10, a jadę samochodem, piję jedno małe piwo i potem jadę samochodem o godzinie 18. Absolutnie nie jestem wtedy pod żadnym wpływem alkoholu. Zresztą to sobie potestujemy niebawem, bo może dostanę do testów, że tak powiem, alkomat i wtedy to wyjdzie. Kolejna rzecz, często jest tak, tak jak było w ostatnim filmie, gdzie to było we Wrocławiu, zamawiałem hamburgera z piwem, ale piwo było dla Kasandry, nie dla mnie, tak więc nie musicie się lękać, bo takich głupot nie robię i jestem arcyprzeciwnym i zawsze jak widzę, że ktoś jedzie nietrzeźwy, dzwonię na policję, na imprezach zabieram kluczyki, jestem pod tym względem naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mocno zaangażowany w to, żeby ludzie po alkoholu nie pili i sam tego na pewno nie robię. Breath Analyzer na pewno się przyda. Kolejny zestaw do lekarstwa na kaca. I tutaj kolejną rzecz, jakąś dostałem. Pojawia się znowu już w tym momencie najbardziej pikantna na planecie. Nikt mi nie zarzuci. Carolina Reaper Chili Papryka. Powiem wam, że już się boję, co z tego wyjdzie. Z poprzednią żeśmy dobrze spożytkowali. Teraz wchodzi no, do gry taki zawodnik, po którym klękajcie narody, jak to niektórzy mawiają. Słuchaj, Radek, bardzo ci dziękuję. Będzie to coś specjalnego. Wymyślę, co tu można z tym. Ale może jak macie pomysły, z czym zrobić taką paprykę, to chętnie, chętnie tych pomysłów od was wysłucham. Wytnę wam coś takiego. Szafa gra. Słuchawki przychodzą. Witaj, szafa! Serdecznie gratulujemy 100 tysięcy subskrybentów. W związku z tym mamy dla ciebie miłą niespodziankę, która umili czas podczas grania długich spacerów wieczornego relaksowania. Załoga Denon, salony firmowe Gdańsk. Słuchajcie, Denon, jestem w szoku. Bardzo dziękuję. Wiecie, że lubię te smaczki, takie gadżety. Słuchawki oczywiście przetestuję również na kanale Test Hub i na pewno będą mi umilały długie spacery i nie tylko. Ale jak chodzę z kimś, no to wiadomo, że nie mogę chodzić w słuchawkach. Jak będę chodził sam, to na pewno będę brał to pod uwagę. A, tu jest jeszcze od Radka.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję jeszcze raz. Ring of Fire, jeszcze tutaj coś takiego znalazłem. Słuchajcie, ale jaja, patrzcie, co to jest. Na problemy dnia następnego. Ring of Fire, czyli macie after curry wipes, czyli do podcierania sobie 4 liter. Bo nie widziałem czegoś takiego. No ja pierdykam, czego ludzie to nie wymyślą. Jeżeli zjemy te papryczki, które dostałem od Radka, to na drugi dzień mamy taki zestaw. To się będzie wyciągało pewnie wilgotne chusteczki. Nie wiem z czym, ale zakładam, że to będzie jakiś, słuchajcie, jakiś środek, który będzie znieczulał, bo faktycznie, tak jak wam mówiłem ostatnio po moich eksperymentach z papryczkami, była taka sytuacja, że nie wiedziałem, nie zdawałem sobie sprawy, że może was spalić raz na wejściu i dwa razy na wyjściu. To mi się pierwszy raz zdarzyło i faktycznie paliło też podczas tak zwanej jedynki, no bo dwójka jest oczywistą oczywistością. Dobra, to sobie postawię gdzieś, słuchajcie, przy toalecie, bo jak będziemy robić eksperymenty z tą Karolina papryką, to może się to przydać. Radek, jeszcze raz dzięki. Fantastyczny zestaw pikantny. A słuchajcie, jakie fajne. Kobieta dokładnie wie, czego chce, kiedy nie stanie przed szafą. Tu ewidentnie mój nickname szafa występuje. Myślę, że ktoś, kto to projektował, o tym nie myślał. Ale fajnie to w takim kontekście moim szafowym wychodzi. Dobra, bardzo dziękuję. Jest ogromna pocztówka z piekła, czyli z Helu. Julita i Krystian. Witaj szafa, przesyłamy tobie pozdrowienia z Półwyspu Helskiego. Julita i Krystian. Słuchajcie, wielkiej mocy pocztówa. Bardzo dziękuję, Julita, Krystian. Krystian idą na drzwi i to też gdzieś muszę sobie zamontować, bo to fajne jest. Kurde, ale mam od was różnych rzeczy, no po prostu zwariuję zaraz. Krystynka, naturalna woda mineralna. Od Kingi dostaję, z Torunia. Tężnie Ciechocinek. Takie coś, magnes na moje pancerne drzwi. Oczywiście również karteczkę taką. Wszystkiego najlepszego z okazji 100 subów. Dostajesz od nas kurewsko słoną wodę, podobno prosto z Ciechocinka. Buziaki od Kingi z Torunia. Pozdro od Adama z Wrocławia, który poznał cię dzięki dziewczynie. No, kurde, dziewczyny, słuchajcie, obudziłyście się, bardzo mi się to podoba. Ostatnio patrzyłem, że 8% już moich widzów to są kobiety. I kartka z Ciechocinka ląduje, dobrze wiecie gdzie. Kolejna opcja z napisem góra. Dostałem je z Ministerstwo Książki, księgarnia www.ministerstwoksiążki.pl. Japońską kolorowankę, trening antystresowy, niezbędny mi w ostatnim czasie, bo dużo stresów mam. Jako minister książki oraz fan mocnego vloga przedstawiam Ci kilka ciekawych lektur. Wiem, że masz mało czasu, dlatego odpowiednio wybrałem poniższe pozycje. No.
Zobaczcie sobie, jest dokładnie opisane, co, gdzie, jak. Radio i telewizja. Miłego czytania. Kurde, naprawdę będzie ciężko. No ale dobra, książki niech też będą. Domową, że tak powiem, biblioteczkę zasilę. Kolejna kartka z wakacji. I również jak zwykle ciepłe słowa, tylko nie mogę tradycyjnie rozczytać, kto mi to przysłał. Ale bardzo dziękuję, kartkę zabezpieczam na drzwi. I następna kartka, lecimy, słuchajcie. Tym razem z gminy Teresin. Proszę bardzo, pozdrowienia z gminy Teresin. Witaj, szefie, wysyłam tę pocztówkę z mojej wsi, ponieważ nigdzie na wakacje zazwyczaj nie jeżdżę. Mam nadzieję, że znajdzie się na twoje miejsce na pancer drzwiach. Serdecznie pozdrawiam, Marcin. Marcin, oczywiście! Honorowe miejsce dla twojej kartki będzie na moich pancer drzwiach. Mam nadzieję, że się odmieni temat i będziesz częściej jeździł i będziesz sobie podróżował, jeżeli oczywiście masz takie marzenia i masz takie potrzeby. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, Marcinie, i dziękuję ci za kartkę z twojej wsi. Bardzo fajna. Dobra, lecimy jeszcze jeden temat. Słuchajcie, Przemysław z Warszawy, od razu widzę, że jest delikatna przesyłka Für meine Hund Zitronen, jakby to mówili na niego Niemcy, u których ostatnio byłem. Dziękuję. Znowu dla cytryny. Ja pierdzielę, ten pies zwariuje. Albo się zrobi taki gruby jak ja. Żubrówka liście klonu. No, przechodzimy na wódkę, kończymy z browarem. Widzę, że żeście odczytali mój apel. Jak wiecie, muszę z tym piwem skończyć, bo się zbliża sytuacja taka, że... O, królewskie. Pamiętacie reklamy królewskiego piwa? Takie były zajebiste w telewizji. Ono chyba jest z jakichś browarów warszawskich właśnie. Nie wiem, czy u nas jest. Niefiltrowane. Widać, że jest niefiltrowane, bo nawet jakiś osad się już tam osadził. Mam jeszcze kilka dni, żeby browary popróbować przed tym, jak przejdę na fast foodową dietę w wersji ścisłej. Kora dębu się pojawia również. Fajnie, że są takie małe, smakowe, bo można sobie wytestować i okaże się, czy mamy ochotę i czy lubimy tego typu rzeczy, czy nie, nie bardzo. Zitronen, guten Morgen. <laughs> Kolejny. Widzę, że tu jakiś wielbicieli mojego psa jest coraz więcej. Ja pierdzielę. Dzisiaj właśnie mamusia moja się skarżyła, że ona nie ma żadnych przysmaków dla pieska, bo lubi tą cytrynę podkarmić. I jest pytanie, co się dzieje z cytryną, jak ja gdzieś wyjeżdżam. Wtedy mamusia się opiekuje pieskiem. Nie ma tutaj absolutnie żadnego problemu. Jest pod specjalną kuratelą. Kolejna niespodzianka dla cytryny. Żubrówka biała. Proszę bardzo. Nie dość, że będę musiał się odchudzać, to jeszcze pójdę na alkoholowy odwyk. Zitronen und Zitronen. Przemek, jeszcze list od Przemka.
Szafa! Mógłbym napisać w wielkim skrócie, że jesteś zajebista, ale kiepsko by to wyglądało, więc trochę rozwinę. Słuchajcie, długi list, także możecie sobie stop klatkę zrobić. Przemek, bardzo Ci dziękuję za ciepłe słowa. To dodaje mi otuchy, bo czasami faktycznie wstaję rano i mi się nie chce. To, co widzicie, to zajebisty oddźwięk, bo tego się nie da się tego kupić. To jest coś nie do kupienia za żadne pieniądze. To, że ktoś w ten sposób nawiązuje taką już bliższą relację, no co tu dużo gadać. Są to drobiazgi, jest to kartka, jest to żubróweczka, są no nie takie też drobiazgi, ale jest to naprawdę fantastyczna sprawa. Tak pokrótce odniosę się, że Przemek oczywiście ogląda w wolnych chwilach podróżne serie. Ja Was zachęcam, jak wejdziecie na mój kanał MocnyVlog, to tam macie porobione playlisty z każdego wyjazdu, czyli można w prosty sposób sobie obejrzeć wszystko po kolei. Jeżeli ktoś nie oglądał, bo dużo nowych widzów jest, jeśli ktoś nie oglądał tych wyjazdów, nie wiem, do Japonii, no Koreę to pewno na bieżąco macie, czy do Stanów, czy dużo innych, do Bangkoku, wejść sobie w wolnej chwili, jesteście chorzy, macie ochotę, wejdźcie sobie, pooglądajcie. Faktycznie Przemysław moim kompanem jest fantastycznym wyjazdowym, aktualnie nie ma zupełnie możliwości, żeby ze mną gdziekolwiek wyjechać, ale miejmy nadzieję, że niebawem się zluzuje, zwolni i będzie taka możliwość, bo sam bym chętnie z nim gdzieś pojechał. Planowaliśmy nawet teraz na jesień Ukrainę, no ale z przyczyn obiektywnych ta Ukraina nie wypadła. Otrzymałem również rekomendacje jedzeniowe. Słuchaj, Przemek, bardzo mi jest miło. Zresztą wszystkie te przesyłki, które robicie, nawet tak jak mówię, kartka pocztowa, to jest coś fantastycznego. Oczywiście pani na poczcie jest pani Jola, bo tak to są sympatyczne pani. Jest jedna pani taka trochę mniej sympatyczna, pani Jola. Była naprawdę mocno wpieniona, jak musiała mi wczoraj wydawać kolejne paczki. Kamil i Marcin do mnie przysłali paczkę, zaraz zobaczymy, co jest w środku. Bardzo miłe słowa. Kamil wkręcił Marcina w oglądanie moich vlogów i tradycyjne już, można by powiedzieć, w tej serii odpakowywania gratulacje za 100 tysięcy. Bardzo Wam dziękuję, a tak naprawdę to nie moja jest zasługa, no może trochę moja, bo tworzę jakiś film, ale głównie wasza, bo to wy subskrybujecie, ja tutaj nie mam na to wpływu. Dziękuję za miły list. Pada coś takiego. No, grubszy kaliber. To lubię. <laughs> Znowu wyjdę na jakiegoś alkoholika. Co to w ogóle jest? Słuchajcie, jakaś elegancja Francja. Flacha od kolegów wpada. Nieprawdopodobna sprawa. Dziękuję, zdegustuję na pewno, bo tak jak mówiłem, być może będzie okazja potestować alkomat na kanale jednym jak i drugim. To tego typu rzeczy będą fajne. Zresztą będę Was pewnie pytał o jakieś pomysły, jak testować taki alkomat. Dobra, pójdziemy jeszcze z dwoma kartkami, a resztę to chyba w następnym, no bo nie chcę Was zanudzać. Piszcie, czy to jest strasznie tak Was zanudzające, bo dla mnie to jest najbardziej ekscytująca w ogóle operacja i jestem no po prostu przeciekaw, co się tam dzieje i tak naprawdę powinienem to dzisiaj wszystko otworzyć.
Ale tak jak mówię, rozumiem, że macie ograniczony limit czasowy i nie chcecie, żeby wam szafa pół dnia zawracał gitarę. Kolejna opcja, dębki do mnie wchodzą. Serdeczne pozdrowienia, proszę, dla ulubionego youtubera. Proszę bardzo, Kasia do mnie napisała. Kasia, też cię pozdrawiam. Zobaczcie sobie, co Kasia do mnie napisała. Jak zwykle miłe słowa. I gratulacje z okazji 100 tysięcy. Mam nadzieję, że pociągniemy do miliona, chociaż trochę w to wątpię. Sarbinowo do mnie się pojawiło. Już nie pierwszy raz, słuchajcie, się pojawiło. Gratuluję 100 tysięcy. Dziękuję bardzo. No, czekamy na milion. Ja też czekam. Zapraszam do Mielca. Dostaję od was bardzo dużo informacji, zaproszeń do różnych miejsc. Eryk z Mielca. Ja bym chętnie jeździł cały czas i bym jechał i do Rzeszowa na food trucki, i do Krakowa na food trucki, i do pizzy w Jabłonnej, i gdzieś tam, gdzieś tam, gdzie dostaję od was rekomendacje, ale fizycznie jest to niemożliwe, ponieważ wiecie, jak wyglądają podróże po polskich drogach. Druga sprawa, tak jak wam cały czas podkreślam, no nie mam tyle czasu, ile bym chciał mieć czasu, bo jednak muszę się skupić na takich bardziej przyziemnych rzeczach, czyli zarabianiu pieniędzy. Dostałem jeszcze od chłopaków, coś tutaj jest. 10 groszy z 1840 roku. Pewnie nie będzie widać na kamerze, ale fajne. 1840, to stary pieniążek jest. I to jeszcze, słuchajcie, orzeł z dwoma głowami na tyle. I koroną. Chyba jakiś carski ten 10 groszy. Nie wiem, nie znam się, ale dziękuję. Mam nadzieję, że jest tak zwany magnetyczny ten metal, to sobie zaraz, zaraz to przyczepię na drzwiach. Dobra, jeszcze raz dzięki, dzięki jeszcze raz, dzięki jeszcze raz. Czekam na komentarze, bo dużo może być komentarzy pod tym filmem. Ja się biorę za sprzątanie, bo po takim kawałku odpakowywania wygląda to mniej więcej tak. Patrzę na baterię w kamerze, która już ledwo zipie, i idę do montowania. I zaraz niebawem kończymy jeszcze to, co tutaj jest. A to, co dzisiaj dostałem, muszę chyba sobie drugą lodówkę ogarnąć, bo coraz tutaj więcej mam różnych różności do składowania. A żołądek tylko jeden. Zitronen, guten Morgen. Patrz, co tu jest. Co to jest dla ciebie? Od widzów dostajesz herbatnika. Ne? Ne, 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 ne. Dobry herbatnik. Ogon macha. Zitronen. Ale wiecie, to jest dobry polski pies. Cytrynka. Na cytrynka reaguje, a na zitronen nie bardzo. To myślałem, że to są, wiecie co, temat związany z pomiarem alkoholu, ale to nie jest to. Jest to natychmiastowa redukcja wydychanego alkoholu, czyli jakby się coś działo, nie daj Bóg, a wy jeszcze jesteście nie tak jak trzeba, to podobno ma to redukować. Bardzo fajna opcja. Przetestujemy na alkomacie.